Cześć widzowie, to moja Toyota RAV cztery yy, z dwa tysiące piętnastego roku. Nie jest taka ładna jak Lexus, ale dziesięć lat różnicy. A ten model ma dwanaście lat, a nadal jaki nowoczesny jest. Fajnie wszystko wygląda. Dobra, teraz pokazuję wam środek. Taki fajny. A, jeszcze zapomniałem, że gdy chcesz, jest system bezkluczowy. Ja takiego nie posiadam w kieszeni, że gdy otwierasz, to wtedy musisz otworzyć, a gdy chcesz zamknąć, to przewijasz. Ale dobra, środek jest fajny. Nadal fajny. dziesięć lat samochód. Ten model był znany z luksusowego wystroju. I ja nie otwieram szyb, tak jak w Lexusie, bo trzeba mieć zapłon. Włączyć zapłon, ale nie chce mi się. Teraz tył. Czyli pasażer z tyłu ma tutaj dużo miejsca. Czyli do takiej długiej jazdy to jest, to jest plusem dla tego samochodu. Takie możecie kupić używane. Polecam bardzo. Jeżeli też nie szukacie jakiegoś drogiego auta. A tak do dziesięciu lat. Dobra, teraz pokazuję wam tylną klapę. Z środka otworzę, bo mi się nie chce. O. Minusem tej Toyoty ludzie się wkurzali, że wolno się otwiera. Ale czy to takie złe? Ja nie wiem. Ludzie tak mogą oceniać sobie. Ma duży bagażnik. Większy niż w tamtym Lexusie. Ale nie jest sobie się złe nawet. Ja też wolałbym szybsze, ale... Ale dobra. Pa.